Jak pewnie domyślacie się po tytule tego filmiku, chcę Wam dzisiaj pokazać moje ostatnie fitnessowe zakupy. Część z tych zakupów może Was jakoś zainspiruje, może część z takich rzeczy właśnie szukacie, albo jeszcze nie wiecie, że powinniście ich szukać. Tylko uważajcie, bo zakupoholizm się bardzo długo leczy. No dobra, zacznijmy od butelki. Chciałam jakiś czas temu kupić sobie taką butelkę, do której można wlać wodę i ona od razu ją filtruje. Jestem trochę takim ekologicznym świrem, znaczy pod takim względem świrem, że bardzo lubię jakieś DIY, lubię recykling, nie lubię kupować kolejnych butelek z wodą, kiedy mogę po prostu przefiltrować sobie wodę z kranu i ona jak najbardziej jest tak samo wartościowa i smaczna. Więc jestem fanką wszelkich filtrów do wody. Zazwyczaj po prostu używam takiego dzbanka, do tego dzbanka wlewam wodę, potem ją sobie przelewam do jakiejś butelki. A chciałam mieć właśnie taką butelkę, którą mogę ze sobą wszędzie zabrać i wlać do niej wody z kranu, zamiast kupować kolejną butelkę i mieć świeżo przefiltrowaną, smaczną wodę. Takie butelki widziałam na Allegro, one kosztują 50 zł, ale ostatnio, i właśnie bardzo, bardzo chciałam sobie zamówić, ale zobaczyłam w ostatniej gazetce Rossmanna, że są takie butelki w Rossmannie i to nawet za połowę tej ceny, bo było w promocji za 24 zł. Zwiedziłam chyba połowę Rossmannów, jakie są w Warszawie. Rozmawiałam z kierownikami, pokazywałam tą gazetkę, że tak, tu jest ta butelka, ja chcę właśnie ją. Wszyscy w ogóle na mnie wielkie oczy, o co chodzi, nikt takiej butelki nie widział. I nareszcie wczoraj w Arkadii zobaczyłam, jest ta butelka, tylko że akurat nie miałam przy sobie pieniędzy, a zgubiłam kartę kredytową. No ale wróciłam do domu, wzięłam wtedy gotówkę, wróciłam z powrotem do tej Arkadii i jest, nareszcie mam, jest, co prawda ostatnio jaka była biała, wolałabym różową, ale choć nie wiem w sumie, czy nawet różowa jest. No ale dam znać, jak się sprawdza. Napiszcie mi też, czy w ogóle z takiej butelki korzystacie. Czy widzieliście ją w swoich Rossmannach, czy tak jak ja, nie wiem, macie pecha, a może one dopiero wchodzą i jeszcze ich oficjalnie nie ma. Kolejna rzecz, którą też akurat wczoraj kupiłam, będąc w Arkadii, to jest taki kółko do ćwiczenia brzucha. Z brzuchem miałam taki problem, że nie potrafię go na tyle zmęczyć, żeby potem czuć ten ból mięśni, te zakwasy. Mówię w cudzysłowie, bo tak naprawdę to nie są zakwasy, ale to jest temat na oddzielny film. No i szukam, kombinuję, kupiłam już sobie taką piłkę do fitnessu, na której robię brzuszki. Robię te brzuszki najczęściej z jakimś obciążeniem, 6 kg, 8 kg, ale cały czas tego brzucha nie jestem w stanie poczuć. Cały czas czuję, że jeszcze mogłabym go bardziej skatować.
Więc kupiłam sobie takie kółko. Nigdy z czegoś takiego nie korzystałam, może z raz albo dwa na siłowni coś takiego widziałam. No też jestem ciekawa, jak to się sprawdzi, czy w ogóle będę miała siłę i będzie mi się chciało z tym ćwiczyć, czy to będzie kolejna rzecz, którą położę i gdzieś tam będzie leżała. No mam parę takich niestety rzeczy. Każda kobieta chyba ma. Kolejna rzecz to już było kupione na Allegro. Wałek. Liczę na to, że on mi trochę pomoże na zakwasy. No właśnie, te pseudo zakwasy. Bywało tak po takich ciężkich treningach, że ledwo mogłam chodzić. No i cóż. Nie do końca jeszcze wiem, jak go używać. Z raz albo dwa trener mi pokazał, jak sobie rolować, jak rozgrzewać te mięśnie, ale będę musiała trochę zagłębić ten temat. Mało też w ogóle jest na polskim YouTubie jakichś filmów, instruktaży, mało też widziałam materiałów, które pokazują, jak prawidłowo takiego wałka korzystać. Wiem, że można sobie nim zrobić krzywdę, jeśli nieprawidłowo go ustawimy, że zamiast rozciągnąć te mięśnie, one będą nam się przykurczać. Więc jeśli, nie wiem, widzieliście gdzieś jakiś fajny zestaw ćwiczeń z takim wałkiem, to koniecznie też tam w komentarzu mi napiszcie, będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna. Tutaj zakup, z którego jestem bardzo, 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 bardzo dumna. Otulina do rur. Co robi otulina w fitnessowym haulu? Otóż chciałam sobie jakiś czas temu kupić taką gąbkę na sztangę, którą się zakłada, żeby głównie do przysiadów, którą się zakłada właśnie na tą część sztangi, żeby tutaj nie tarła nam w kark. No ale zobaczyłam coś takiego w sklepie budowlanym. Ktoś mi zresztą napisał, że nie warto wydawać na taką gąbkę, bo właściwie coś takiego można mieć za 2,50. No i poszłam, poszukałam i rzeczywiście jest. Nie jest może aż tak gruba jak te gąbki do sztangi, ale się sprawdza, przynajmniej nie drapie mi tutaj kark, nie boli mnie tak przy przesiadach. A jednak w pewnym momencie, kiedy już się bierze więcej niż 40 kilo, to zaczyna się odczuwać. Nogi jeszcze mogą, ale tutaj no ja niestety mam bardzo delikatną skórę i siłownia bardzo dużo mnie kosztuje otarć, przetarć siniaków, masę, masę, masę siniaków. A przynajmniej dzięki temu może oszczędzę sobie jeden siniak mniej. Kolejna rzecz, która to... A nie, czekaj, to nie ten haul. Kolejna rzecz też, z której się bardzo cieszę, to są takie paski do sztangi, do martwych ciągów. Kupiłam je dlatego, bo w pewnym momencie podczas robienia martwego ciągu zaczęłam czuć, że Nie wyrabiają mi tutaj mięśnie te, to są przedramiona. Teraz tak, tu są ramiona, przedramiona, mięśnie przedramion. Mięśnie tutaj no, odpowiedzialne za ten zacisk na sztandze. Czytałam też o tym, że takie paski do sztangi to nie jest dobry pomysł, bo powodują nierównomierną rozbudowę tkanki mięśniowej. Ale akurat w moim przypadku no, mi na tym nierównomiernym przyroście tkanki mięśniowej zależy. Zależy mi na tym, żeby rozbudować tutaj trochę barki. Zależy mi na tym, żeby rozbudować przede wszystkim pośladki. A to, że nie będę miała umieśnionych łap, to w sumie no, jak dla mnie nawet lepiej. Nie wiem, jeszcze ich nie używałam. Nie wiem, jak się je obsługuje. Gdzieś tam w internecie widziałam filmiki. Może się okażą niepotrzebne, być może niedługo wyrobię się na tyle, że podniesienie tego ciężaru będzie dla mnie prostsze i nie będę ich potrzebowała. Ale jeśli czegoś takiego używaliście, to też dajcie znać, jestem bardzo ciekawa. Czy się u Was sprawdziło, czy może nie. Jeśli nie, to dlaczego? No i tak. Kolejna rzecz to jest shaker z Rossmanna. Zwyczajny, przezroczysty shaker do jakichś tam odżywek białkowych, do odżywki przedtreningowej. No jak mówiłam, jakiś super ładny nie jest, ale dla mnie najważniejsze jest to, że ma tutaj zamknięcie w ten sposób, że nie zgubię zakrętki, bo miałam już takie ładne shakery i one wszystkie dla mnie mają dwie wady właściwie. Pierwsze to jest to, że są kolorowe, więc nie widać tej podziałki, a kiedy się dokładnie odmierza na przykład mililitry, głównie kiedy na przykład używam mleka, no to wtedy chcę wiedzieć, że tylko mleka na przykład tylko 100 ml używam. A po drugie, no właśnie jak mają zakręcane tutaj, to wszystkie te nakrętki najzwyczajniej w świecie gubię. A przy takim, mam drugi taki, on mi służy od dawna. Akurat w Rossmannie były na przecenie, kosztowało, nie wiem, 5 czy 6 zł, no to szkoda było nie wziąć. Tak, wiem, zakupoholizm. I ostatnia w sumie już rzecz, którą kupiłam już dawno temu, ale jeszcze jej nie używałam i chcę pokazać, bo to jest dosyć ciekawe. To jest pojemniczek na wodę, taki do używania podczas biegania, podczas sportu. Tak jak mówię, jeszcze go nie używałam, bo planowałam używać czegoś takiego latem. Kiedy latem biegam, strasznie mi się chce pić, strasznie jest mi gorąco, w ogóle ja się strasznie też pocę. Nie lubię lata, jest za gorąco, dużo wody wtedy tracę i tak jak teraz normalnie piję 5 litrów, to latem potrafię 7 litrów chyba wypić. Nie wiem, czy to jest zdrowe, czy to jest dobre, no ale nie wiem, widocznie tak mój organizm chce. No i to jest takie coś, nawet nie wiem w sumie jak to się zakłada. Chyba w ten właśnie sposób.
Żeby mieć ze sobą taką właśnie butelkę z wodą. Tutaj można włożyć jakieś klucze. No, tak jak sobie testowałam, to mi się wydawało wygodne. Jeszcze nie wiem, czy się sprawdzi w praniu, na ile rzeczywiście będzie wygodne, czy to będzie kolejny bubel, który będzie leżał. W sumie to jest wszystko, co chciałam Wam pokazać. Napiszcie mi, czy coś z tych rzeczy Wam się sprawdziło, czy czegoś takiego używaliście, czy może właśnie szukacie i chcecie sami przetestować. Do wszystkiego chyba powiedziałam, gdzie to kupiłam. No, z tym może być problem, bo to jest tylko w Lidlu, kiedy jest ten tydzień sportowy i to też nie zawsze. To samo może być problem z tą butelką, dlatego się bardzo cieszę, że ją znalazłam. No i jak zwykle, jeśli podobał Wam się film, dajcie wiecie co. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Zajrzyjcie też na mojego bloga, na mojego Instagrama, na Snapchata i na Facebooka właśnie, i na Facebooka. No i widzimy się w następnym filmie.